Atena nie jest jachtem, lecz barką. Na pierwszy rzut oka nieciekawą. Ale cóż tu się dzieje na rufie? Flaga francuska i piesek.
Dzień dobry. Mam na imię Małgorzata, jestem sopocianką i prowadzę vlog Kobieta 70+. Natomiast dziś powiem Państwu bonjour, bo jestem we Francji, nad rzeką Marną i właśnie wczoraj w poprzednim vlogu nagrałam spacer wzdłuż brzegów Marny do pawilonu Baltard. Natomiast idąc zobaczyłam port i wydał mi się port jachtowy. No, portów jachtowych wiele mamy w Polsce, może to nie jest nic specjalnie ciekawego, bo i Gdynia, i Gdańsk, i Sopot, i Górki, i Mazury. Natomiast dlaczego zwróciłam uwagę na ten port? Bo tam widać w tych obiektach pływających, bo tego nie można nazwać jachtami, ale widać w tych obiektach pływających inwencję właścicieli. Chyba wyrażają w tym swoją francuską indywidualność, po pierwsze, a po drugie umiłowanie do starych rzeczy. I zapraszam na spacer po porcie w Nogent, podobno największym porcie rzecznym Francji, a na pewno porcie rzecznym Paryża. Największym. Wobec czego à demain, do jutra, idziemy jutro do portu. Dobrej nocy. Bonne nuit. Pierwszą rzeczą, którą robię rano, to nie jest picie kawy, tylko otwieranie okiennic i taka mimochodem robiona lustracja całej okolicy. I dzisiaj towarzyszą mi panowie zmieniający dachówki nad garażem, ale nie wiem, czy to jest garaż, bo są okna, no może być garaż, bo są okna dachowe i bardzo szybko się z tym uwijają. A ja muszę zabrać się też do szukania portu, ale znam już drogę, to będzie szybko. Także do zobaczenia w porcie. Do portu prowadzi kładka, ale to jest jakaś zabytkowa też kładka. Kładka sztuk, skonstruowana dla Paryża, chyba nad Sekwaną była, w 1801-1803 roku. To ma 220 lat. Zdemontowana i część trafiło tutaj dzięki Jacques'owi Chiracowi, który był wtedy merem Paryża, trafiło do Nogent-sur-Marne i otwarta została w 1992 roku. Ale to jest bardzo niezwykłe, że taki zabytek, no taka kładka nie trafiła na złom.
No i cały port, jak na dłoni. Ten drewniany domek w oddali to jest kapitanat portu, a z tej strony, <laughs> ale fajny amfiteatr, czyli dla każdego coś miłego. Ci się tutaj Państwo mogą opalać, a z drugiej strony pływać. A i to jest scena jeszcze. A, czyli pewnie 14 lipca i jakieś zabawy dla dzieci w Dzień Dziecka. No bardzo miłe, bardzo miłe miejsce. I sala sportowa. Ale teraz muszę poszukać łodzi, które mnie najbardziej zachwyciły i zadziwiły. Pierwsza kandydatka do nagrody, którą nazwałam ogrodniczka. No ilość kwiatów, doniczek, no to chyba ktoś musi naprawdę kochać kwiaty. Kandydat drugi. No to jest prawdziwy bohater. Widać po nim, że opłynął kulę ziemską kilka razy na pewno i że właściciel go bardzo kocha i nie może się z nim rozstać. I chyba będzie miał u niego tutaj dożywocie. Dobry właściciel, kocha swoją łódź. Ale niespodzianka, płynie barka towarowa, prawdziwa barka towarowa i co ona wiezie? To jest kruszywo, to chyba tak, chyba kruszywo. No, to ja nie wiedziałam, że naprawdę jeszcze tutaj pływają barki i to takie towarowe i duże. Ten brzeg Marny wydawał się wczoraj w czasie spaceru taki dziki i kręty, bo był zakręty i teraz... O, nazwa portu Port de Plaisance Nogent sur Marne, czyli co, port przyjemności? No może rozrywki, lepsze będzie tłumaczenie. Trzeci kandydat do nagrody. Karaiby, moje miejsce na ziemi. Czwarty kandydat. Och, popływać znów po Mekongu. Piąta kandydatka, Atena, wygląda niewinnie. Ale cóż tutaj jest na końcu? Ster, flaga francuska i piesek. Szósty kandydat jest już przygotowany na święta. Co prawda na różne okoliczności, bo palmy też ma. Bardzo ładne. Siódma kandydatka, Marguerite, moja imienniczka, bardzo lubi wygodę. Air condition, rowery, kajaczek, grill.
Jolanda jest najbardziej wypasiona tutaj, ale nie interesująca, tylko grill gazowy. Coż to jest tutaj? Nie, chyba nie weźmie udziału w tym konkursie. A to dziewiąty obiekt, no prawdziwa łódź rodzinna. Hula hop, rowery, dwoje dorosłych, dziecko i jeszcze niemowlak ma wózek przypinany do rowerów i skrzynka na zioła. Ja nie wiem, czy te obiekty tutaj to pływają, czy to są tylko takie weekendowe domki na działkach, tak jak w Polsce. Ale wyglądają zabawnie na pewno. Kładka się kończy, spacer po porcie też. Jest tu jeszcze tylko tablica upamiętniająca piosenkarza Charlesa Trenet, który mieszkał w Nogent sur Marne i był autorem 1000 piosenek. Miał przydomek szalony piosenkarz. Opis pasuje do portretu. Na pewno był ważną osobą w tym miasteczku. Bateau école, czyli nauka pływania. No to może jednak te jachty i te wszystkie łodzie niezwykle tu pływają. Chociaż to robiło wrażenie, tak jak powiedziałam, takich domków na działkach, miejsca do spędzania weekendów, ale może się mylę, może latem tu jest pusto, a one tylko przycumowały na zimę. A panowie, jak widać, dzielnie pracowali, bo już są blisko końca, więc nie będę im dłużej przeszkadzać, tym bardziej, że poszli odpocząć. Także żegnam się, ale naprawdę świetnie wykonali swoją pracę. No i po spacerze jesteśmy po porcie, po wizycie w porcie. Tam w pewnym miejscu był napis Ganget. Nie wiem, czy zwróciliście na to uwagę, ale Ganget, to ja powiem, co to jest, bo tak się zastanawiam, może nie powiedzieć, a powiem tylko, że nakręcę film, ale tego nie lubię. Wobec czego <laughs> powiem od razu, Ganget to były takie miejsca nad Marną i z tego Marna była bardzo znana, że przyjeżdżali tutaj Paryżanie w czasie weekendów, latem i I były to kawiarnie, restauracje, takie bardzo ludowe, popularne, razem z muzyką na żywo oczywiście i z tańcami. I kilka tych ganget zostało. Ta, która jest w porcie, widać ją było w porcie, to nie jest stara ganget, no, ona przejęła nazwę, bo rzeczywiście jest taką popularną restauracją nad wodą. Ale tu są te takie starsze. Niestety one teraz nie działają, bo jest zimno. To są tylko latem otwierane. I właściwie wszystkim, którzy będą mieli możliwość lub przyjeżdżają do Paryża, to jest metrem 25 minut spod łuku triumfalnego, metrem E. I trzeba dojść na piechotę, no może to jest 15 minut, jak się tak idzie, no turystycznie, z werwą. I bardzo fajne są te knajpki, takie nad tą wodą. I bardzo to polecam, natomiast no, teraz obejrzymy, jak one wyglądają. Także pójdę na spacer i zrobię filmy, ale nie wiem kiedy, czy to będzie jutro, czy za kilka dni, ponieważ to zimno jest okropne. I ja chodzę o tak, w golfie i w swetrze już przestaję to zmieniać, bo nie mam więcej ciepłych rzeczy. Chyba zacznę w kurtce po mieszkaniu chodzić. No, już się nie żalę, całuję Was serdecznie i dobranoc.